Żeby prawidłowo zabezpieczyć się przed upałami, należy pamiętać o tym, żeby różnica temperatur pomiędzy wnętrzem samochodu a temperaturą na zewnątrz nie była większa niż trzy cztery stopnie. Jeżeli będzie większa, to stąd już bardzo blisko do przeziębienia się, a chory kierowca to też zagrożenie na drodze. Przede wszystkim powinniśmy najpierw pamiętać o tym, żeby samochód ustawić w takim miejscu, jeżeli oczywiście mamy możliwość, gdzie nie będzie świeciło słońce, gdzie nie będzie się ten samochód się nagrzewał. Przy dużym nasłonecznieniu przykryć opony, zakryć czymś, jakąś tekturą, jakimś materiałem. Jeżeli bardzo mocno operuje słońce i temperatura jest bardzo wysoka i przez kilka godzin ten samochód stoi nasłoneczniony, to może się coś zdarzyć w elektronice. No to jest tylko elektronika. Może nastąpić jakieś zwarcie, spięcie i może coś w tym samochodzie przestać działać. Należy zadbać o sprawdzenie stanu technicznego samochodu, to znaczy przede wszystkim sprawdzić właśnie, czy płyny są w odpowiedniej pojemności, no przejrzeć, czy mamy na przykład płyn do spryskiwacza, on jest dosyć istotny przy takich temperaturach. Jadąc na wakacje powinniśmy częściej robić przerwy, częściej zatrzymywać się na parkingach. Odpoczynek należy zrobić wtedy, kiedy czujesz, że coś się z twoim organizmem dzieje nie tak. No każdy kierowca w jakiś sposób to odczuwa, że inaczej zaczyna reagować, że jego reakcje są spowolnione. Przede wszystkim, jeżeli nie ma potrzeby, to nie wyruszajmy w trasę. Poczekajmy, nie wiem, do wieczora, do popołudnia, kiedy już to słońce nie świeci tak mocno i tak bardzo nie jest gorąco.